Meghan, trzydzieści osiem lat, i Harry, trzydzieści pięć lat, oddalają się od rodziny królewskiej. Jest ponoć coraz gorzej. Konflikty w rodzinie królewskiej zdarzały się wiele razy. Aktualnie tabloidy do czerwoności rozpala sytuacja pomiędzy Harrym i Williamem oraz ich żonami. Jakiś czas temu media pisały, że atmosfera się nieco poprawiła, ale chyba nie na długo. Sporo namieszał niedawny wywiad Meghan, która żaliła się, że w rodzinie królewskiej żyje jej się ciężko, a do tego nie ma żadnego wsparcia ze strony rodziny jej męża. Harry także przyznał, że z Williamem i Kate nie mają najlepszych kontaktów. Szokujące okazało się oświadczenie Pałacu Buckingham, w którym poinformowano, że Sussexowie nie spędzą świąt z królową. Rzecznik uspokaja, że to nic niezwykłego, bo takie sytuacje zdarzały się wcześniej. Czy na pewno? Ta decyzja jest zgodna z precedensem ustalonym wcześniej przez innych członków rodziny królewskiej i ma poparcie jej królewskiej mości królowej, czytamy w oświadczeniu. Brytyjskie media są jednak przekonane, że to najlepszy dowód na kryzys w rodzinie królewskiej. Jeśli nie chcą być w święta z królową i pozostałymi członkami rodziny królewskiej, jest to bardzo wymowne i niepokojące. Być może w nadchodzących tygodniach będą mieli czas na zastanowienie się nad swoimi problemami i mam nadzieję, że zdadzą sobie sprawę, że myślenie o sobie jako o ofiarach i wyrzutkach nikomu nie pomaga, stwierdził brytyjski biograf Phil Dampier. Inna ekspertka od rodziny królewskiej przekonuje, że królową mocno zabolała decyzja wnuka, ale oczywiście publicznie tego w żaden sposób nie okaże.